Masz tak samo wyglądającą pompę, nieważne jakiej marki, ważne, żeby była z grupy Midea i wyświetla się Tobie błąd E osiem, a później E zero i pompa Ci się zatrzymuje, chodź pokażę Tobie, co zrobić, żebyś nie zamarzł. Pierwsze to, co musimy sprawdzić, to oczywiście, czy filtry. Jeżeli masz założone filtry dwa, no to obydwa trzeba sprawdzić, jeżeli jeden, to tylko jeden. Czy po prostu nie są już tak yy, zamulone, zatkane, że ograniczają po prostu przepływ. Jeżeli one są czyste, sprawdziłeś, wyczyściłeś, przechodzisz do punktu drugiego. Punkt drugi to musisz oczywiście w tym miejscu jest jedna śrubka od dołu i w tym miejscu jest druga śrubka od dołu. Musisz je odkręcić. W następnym kroku musisz zatrzymać tą pompę, ale nie wolno jej wyłączać bezpośrednio z prądu, ponieważ zabija to sprężarkę. Musisz ją po prostu wystopować. Odblokowujesz, przechodzisz w lewo, robisz on-off, wyłączasz ogrzewanie, przechodzisz w prawo, robisz on-off, wyłączasz ogrzewanie ciepłej wody. Jeżeli masz jeszcze drugą strefę, robisz jeszcze raz strzałkę w prawo i znowu on-off. Czekasz chwilę, aż wszystko się zatrzyma. O ile Twoja pompa już nie stoi. Następnie rozłączamy zasilanie i energicznie podnosimy w tym miejscu obudowę do góry. Szarpiemy ją do siebie i mamy dostęp do wnętrza pompy. Zwłaszcza jeżeli mamy taką pompę obiegową, oznacza to, że sterowanie, płytka sterująca sterowaniem P W M jest po prostu uszkodzona. Znaczy w sensie coś jest nie tak z algorytmem. Już była raz serwiso-, akcja serwisowa na te pompki, teraz prawdopodobnie będzie przeprowadzona druga. Nie wiem, jak to ma się w przypadku innych pomp, ale wystarczy, żebyś ten przewód tutaj, który wchodzi od tyłu, wypiął, czyli wypchnął do tyłu, to jest taki przełącznik, i pozostawił go gdzieś na boku, tak żeby nic z nim nie było. I oczywiście po takim zabiegu powinieneś wezwać serwis, zadzwonić, że po prostu yy, pompa się zatrzymuje, wykonałeś takie, takie kroki, żeby po prostu nie zmarznąć i żeby przyjechali, wymienili albo płytkę w tej pompce, albo tą pompkę. Oczywiście, jeżeli wcześniej sprawdziłeś, czy filtry są czyste, czy jest po prostu przepływ. No i oczywiście, czy żaden zawór gdziekolwiek nie jest zamknięty, bo to też może być tego przyczyną. Następnie wieszasz z powrotem obudowę, przykręcasz śrubki od, od spodu, włączasz zasilanie, czekasz chwilę, aż się pompa uruchomi i uruchamiasz ją. Czyli strzałka w lewo, on off, włączamy ogrzewanie domu, strzałka w prawo, on off, ogrzewanie ciepłej wody. No i jeżeli mamy drugą strefę, również jeszcze strzałka w prawo, on off, żeby włączyć drugą strefę. Czekamy około pięciu minut, aż się nam uruchomi cała pompa ciepła. Pompa obiegowa nam się uruchomiła i jak słychać chodzi na maksymalnych obrotach. Jeszcze się nam nie włączyła sprężarka, jest odblokowana.
E, mamy w tej chwili tylko i wyłącznie pompkę oznaczoną, nie mamy jeszcze sprężarki, ale zobaczcie sobie teraz, żeby Was nie zdziwiło. Wchodzimy sobie w parametry pracy. Nie będziemy mieli tutaj żadnego przepływu wody. Gdybyście zrobili to wcześniej, yy, zanim odpięliście ten kabel, zobaczylibyście, że tutaj ten przepływ wody zaraz po restarcie pompy by Wam malał. Powiedzmy, zaczynałby się od jednego metra sześciennego, by tak spadał, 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 aż by pojawiło się zero pół, zero cztery pięć i ona by się wtedy wyłączyła, wywaliłaby błąd. W tej chwili tu nie pokazuję żadnego przepływu oraz nie pokażę, nie pokażę Wam mm, mocy pompy ciepła, ale gwarantuję Wam, że sprężarka się e, uruchomi, ponieważ e, metry, jakie są e, przepływy mierzone do, na potrzeby mocy pompy ciepła, są brane właśnie z silniczka P W M, a przepływostat jest tu u góry, który on bada, czy wyrzucić błąd, czy nie wyrzucić błędu. Także poczekamy chwilę i zobaczycie, że pompa nam się uruchomi. Sprężarka nam się już pojawiła, czyli uruchomiła nam się pompa ciepła. Możemy sobie wejść, oczywiście odblokować wcześniej. Menu, parametry pracy. Tu oczywiście nam się nic nie pokaże, ale pokaże nam się tutaj różnica. W tej chwili mamy trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. No jeszcze się nie, nie do końca nagrzało, także poczekamy chwilkę i pokażę Wam, że ta pompa po prostu działa. Jak możecie zobaczyć na wyświetlaczu już dwa stopnie jest e, woda cieplejsza na wyjściu. Tutaj gaz już mamy trzy stopnie różnicy, także pompa działa. Teraz zademonstruję Wam, że jeżeli byłoby coś problem z przepływem albo mielibyście zapowietrzony nawet układ, bo zapomniałem o tym powiedzieć, że może być zapowietrzony układ, wtedy też będzie ten sam błąd, to pompa tak czy siak się wyłączy. Zdławiłem jej teraz przepływ. Proszę bardzo, tak czy siak awaria przepływu wody Wam wyskoczy. Także dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, po takim zabiegu dzwońcie do swojego serwisanta, żeby jak najszybciej przyjechał Wam tą usterkę naprawić. Trzymaj się, cześć.